Czy wy wiecie, jaki jest dzisiaj dzień? I kto pomyślał, że sobota ten nie ogląda filmów i aż go do grupy nie przyjmę za karę? Jakby co przypominam, że teraz ogólnie przyjmowani są tylko ci, którzy regularnie komentują filmy na YouTubie. Reszta jest z góry podejrzana o kapowanie konkurencyjnym mediom. Wracając do dzisiejszej daty, czy 27 listopad jest to data historyczna, bo to już dziś, w sobotę 27 listopada odbywa się ślub Bogusi i Krzysztofa z tegorocznej edycji. A najlepszym w tym wszystkim jest fakt, że jutro jest odcinek 11, a teoretycznie dopiero w finale, czyli w 12 dowiemy się, czy oni w ogóle są razem, a oni już wtedy będą po ślubie. Chyba że ślubu nie będzie. Nigdy nie wiadomo z tymi wartkimi zwrotami akcji w rolniku, ale zaproszenia wysłane były już dawno i oczywiście na ślubie i weselichu nie zabraknie ekipy rolnika. Bankowo będzie Manowska, bo ona by tego nie przegapiła. Przecież to ona proponowała Krzychowi Bogusie, a nie wróć, ona chciała, żeby wybrał Świetkę z Mińska. Będą też tegoroczni rolnicy, nie wiem czy wszyscy, ale pewnie tak. Podobno Krzychu uczciwie zaprosił wszystkich, czyli wiadomo Ela bez Marka, Stasiulek z panią Panterką, chyba że bez, to wówczas dwojgiem uszu, jako osoba towarzysząca, Kamil z Asią to wiadomo, i oczywiście Lady K, nie wiadomo czy z Brzozowskim, czy z tym drugim, co się z nim teraz prowadza, też baronem. Ogólnie fajnie jakby były jakieś przecieki, foteczki wiecie, kto z kim i dlaczego. Być może wrzucą jakieś shorty ze ślubu w finale, bo to przecież wydarzenie historyczne, pierwszy ślub, który odbył się przed emisją finału, tak szybko to nawet zakupów na Allegro nie zrobisz. Z tej okazji chętnie przypomniałabym wam ich niesamowitą historię znajomości, włączając w to napisanie listu przez Bogusię i stawienie się na randce z Krzysztofem, który rozmawiał z nią jak ze starą dobrą znajomą, a przecież niektórych imion to nawet nie pamiętał. Później jak zajadał pierogi Bogusi w trakcie konkurencji przez żołądek do serca i ochoczo z nią dyskutował, no i w końcu jak ją wybrał do zaproszonej na gospodarstwo trójki, a Bogusia przyjechała i jego zdaniem wyglądała tak pięknie. Mało tego przywiozła cały koszyk smakołyków, aż Krzychowi ślinka pociekła, ale zanim zdążył cokolwiek przekąsić, musiał gonić za Bogusią, która poleciała pielić chwasty. No i jak się rozlatała mu na tej gospodarze to tak hucznie, że aż sami zostali, a drugiego dnia Krzychu ją przedstawiał sąsiadom. Później było ognicho z sąsiadami, żeby ją jeszcze raz przedstawić, tym razem przed kamerami. No i zaręczyny na pomoście ełckim pierścionkiem. Co by tu o Krzychu nie gadać, solidny chłop, Chciał czerwoną linię przekroczyć, to pojechał, pierścionek kupił i niech będzie oficjalnie, a nie że na krzywy ryj jak co niektórzy. A i prawie bym zapomniała, najważniejszy moment ich związku, lizanie soli w grocie solnej. Myślę, że to ostatecznie scementowało ich związek. I później sielanka i ślub, wiadomo. A czekaj, zaraz, zaraz, bo w czwartek wrzucili zwiastun i o ile ten na fanpage'u rolnika jest spoko loko, o tyle ten na YouTubie jest mocno niepokojący. A to jest zwiastun odcinka 11, czyli wiecie, spotykają się po miesiącu w jakimś ładnym miejscu na randkę, a tutaj w zwiastunie widać Bogusię i Krzysztofa u niego na gospodarstwie. Mało tego, Bogusia z nietęgą miną mówi, że były chwile szczęśliwe, ale były też totalnie dołujące momenty. I o ile to nie jest jakieś bardzo niepokojące, bo wiadomo jak to w każdym związku, w większości przeważnie te doły są później, ale u nich wszystko na wariata, tempo i tak cały tydzień, życie idzie jak na speedzie. O tyle później Krzysztof siedząc na pomoście mówi Bogusi, że przeżyli piękne chwile. I to brzmi jak jakieś rozstanie, pożegnanie, no brzmi to jak było miło, ale się skończyło, a oni przecież dzisiaj biorą ślub. Hello policja, proszę przyjechać do Krzywych i sprawdzić, czy wesele trwa. A tak serio to chyba udało się montażystom coś takiego wyciąć i poskładać w jakiś magiczny sposób, albo Bogusia i Krzychu faktycznie mieli jakiś mini kryzys, ale mam nadzieję, że się z niego pozbierają i dotrą na ten ślub. No bez jaj, zaproszenia wysłane, Kamila pewnie z trzy kreacje ma zaplanowane, a tu by miało nie być ślubu. W ogóle w zwiastunie pojawia się też sama Lady Kamila, której przecież miało nie być, bo jej rewizyta miała być ostatnim spotkaniem, a tutaj w zwiastunie jakaś randeczka, łódeczka, elegancko, tego, tylko, że Lady K ma to samo ubranie co siedząc nad stawem, a ona zmienia kreację nawet i po 4 razy w ciągu odcinka, a tutaj miałaby być 2 odcinki w tym samym, toż to nielegalne jest. Albo ta rewizyta przebiegła tak świetnie, że Lady została na cały miesiąc u Adama i olała ciuchy, prała to w czym przyjechała i żyła miłością. Albo po prostu to jest kontynuacja rewizyty, bo do spotkania nie doszło, gdyż na poromantycznym rejsie łódką, na którym Kamili oczy wychodzą z orbit, Lady zwyczajnie zerwała z Adamem. Widać nawet tę scenę w zwiastunie, kiedy to Lady Cam mówi Adamowi, że musi mu coś powiedzieć, a on z uśmiechem odpowiada, że on już wie co. Czy zerwanie będzie następstwem czegoś, co Adam powie jej na łódce i co sprawi, że aż jej oczy z orbit wyjdą? Trudno powiedzieć. Możemy też zgadywać, co takiego Adam mógłby jej powiedzieć, czy zapytał, ile będzie mu płacić na pieczarkarni, a ona na to, płacić, to niewolnikom się płaci, i tak dalej. Generalnie no potraktowali jej wątek jak Stasiulka i przerzucili ją na kolejny odcinek, żeby jej tak całkiem z oczu nie tracić, mimo że już nie miała kogo spotykać po miesiącu. Za to będą trzy inne zakochane pary, w tym jedna już na ostatniej prostej do rozstania, tym ciekawiej będzie się to z pewnością oglądało, bo Ela w zwiastunie mówi, że Marek zrobił wszystko, żeby ją w sobie rozkochać. No w to akurat nikt nie wątpi, jak glina miękka, to można wyrabiać. Z tym, że Ela nie w ciemię bita i wkrótce ten miesiąc miodowy przejdzie już do historii, a finał podobno może być epicki, bo Ela była nim usatysfakcjonowana, a wiemy, że ona lubi dawać mężczyznom lekcje życia. Patrz Antoni Andrzej. W zwiastunie nie zabrakło także naszej najmłodszej pary, czyli Asi i Kamila, którzy tam wyznają, że od miesiąca są nierozłączni, co oznacza chyba, że już na tamten moment Asia musiała zrezygnować z pracy i przenieść się do Kamila, bo przecież po pięciodniowym pobycie u niego spieszyła się do pracy. Tyle wolnego by jej chyba nie dali. Zresztą jak wiemy, teraz pracuje już w Rossmannie w pobliskim do Sławatycz mieście. To o tyle ciekawe, że Sławatycze leżą niemal na granicy i jest tam stan wyjątkowy i podobno rodzina Kamila musiała się zameldować, żeby ta mogła u niego stale przebywać, także i u nich wszystko idzie dosyć szybko. W zwiastunie widać, że czas 11 odcinka spędzą na aktywnym wypoczynku, zaś również i oni są zaproszeni na wesele Krzycha i Bogusi, które prawdopodobnie odbywa się na Mazurach. O ile się odbywa, bo wiecie, przecież zwiastun sugeruje kłopoty w raju. Dajcie znać w komentarzach, jak sądzicie, czy wesele jednak dzisiaj się odbędzie, i czy waszym zdaniem Bogusia i Krzysztof faktycznie mieli jakiś kryzys. I jak myślicie, jaki będzie oficjalny powód rozstania Kamili i Adama? Znak pokoju i niech nam żyje parę młoda.